Prezentacja kolejnej V siedemdziesiąt, T pięć w mojej ofercie. Tutaj naprawdę wyjątkowy egzemplarz i to z wielu względów wyjątkowy. dwa tysiące szósty rok, czyli ostatni wypust modelu T pięć, druga generacja, pełny dwa tysiące szósty, to nie jest pierwsza rejestracja. I tak jak widzicie już po chromach wersja SUMMUM, czyli praktycznie temat nieosiągalny, bo T pięć jest tematem nieosiągalnym, a jak dodamy do tego ostatni wypust i wersja SUMMUM, to naprawdę jest to no wyjątkowy egzemplarz, co tutaj dużo ukrywać. Kolor czarny, przebieg niewielki, bo dwieście trzydzieści jeden tysięcy kilometrów. Samochód sprowadzony ze Szwecji z fajną historią, bo zakupiony od drugiego właściciela, który posiadał ten samochód od dwa tysiące jedenastego roku. Także naprawdę szmat czasu. Auto kupiliśmy po długim postoju. Samochód nie był użytkowany od dwa tysiące siedemnastego roku. Dlaczego nie był użytkowany? Dlatego, że były wyprowadzane sprawy spadkowe. Właściciel tego auta niestety zmarł. Historia może i plus i minus. No minus na pewno taki, że auto po długim postoju naprawdę wymagało od nas sporo pracy. Może nie ode mnie fizycznie, ode mnie kasowo, ale od naszego mechanika Adama. Bardzo dużo pracy ten samochód wymagał. Został doprowadzony naprawdę do bardzo fajnego stanu. Ale o tym może później przejdziemy, jak, jak, jak przejdziemy do dokumentacji, bo dokumentacja jest tak naprawdę stworzona przeze mnie. No i tutaj można powiedzieć, że ten egzemplarz otarł się o rekord, jeżeli chodzi o wydane pieniądze w serwis. No ale o tym przejdziemy do, na końcu. Egzemplarz w stu procentach bezwypadkowy. Zaraz przejdziemy do powłok, pomiaru powłoki lakierniczej. Wersja SUMMUM, czyli tak naprawdę w V siedemdziesiąt najbogatsza. Macie chromy na zderzakach, jest elektryczny fotel z pamięcią, jest najwyższe radio H U osiemset pięćdziesiąt, także naprawdę fajnie to wszystko gra. Bardzo dobre nagłośnienie, tempomat, foteliki dla dzieci, elektroniczna blokada drzwi tylnych, ksenony, czujniki parkowania, skórzana tapicerka pełna, czarna. Także naprawdę no, taki egzemplarz można powiedzieć, że dopasiony. Felgi siedemnastocalowe, bardzo ładny wzór, aczkolwiek felga nie jest w idealnym stanie, to są B B S-y. Dlaczego nie jest w idealnym stanie? Bo po prostu już fizycznie zabrakło budżetu i tutaj z minusów no to są właśnie ranty, tak jak widzicie, te ranty są odkręcane z tego co się orientuję, także można same te ranty oddać do regeneracji. No niestety naprawdę w ten samochód wpompowałem tyle gotówki, że tu zabrakło tak naprawdę na takie detale. E, e, także co? No, przechodzimy do powłoki, do pomiaru powłoki lakierniczej. Pokażę Wam, jak wygląda powłoka lakiernicza w tym konkretnie egzemplarzu.
Sam jestem ciekaw, bo ten samochód już mam dosyć długo. Był długo naprawiany, tak jak widzimy, tutaj mamy element lakierowany, drugi lakier sto osiemdziesiąt mikronów. Tutaj drzwi poprawialiśmy po Szwedach, były malowane. dwieście pięćdziesiąt, tutaj widzimy pięćset, także tutaj było jakieś zagięcie. Poprawialiśmy te drzwi u lakiernika, bo naprawdę były kiepsko pomalowane. Tutaj już mamy oryginał. Błotnik przedni oryginał. Tutaj na błotniku mamy takie delikatne wgięcie, nie wiem, czy widać maskę, mamy w aluminium. Zaraz, bo to coś zaraz mi się źle zmierzy i też mamy drugi lakier na masce. No, maska nie ma praktycznie w ogóle odbitek od kamieni, więc podejrzewam, że dlatego była lakierowana. Prawy błotnik oryginał. Mój ulubiony czarny kolor, na którym naprawdę wszystko widać. Tutaj akurat no całkiem nieźle się prezentuje, aczkolwiek drobne rysy są. Drzwi oryginał, drugie drzwi oryginał. Błotnik tył oryginał. Tak jak widzicie, nawet drobne takie zarysowania są. Klapy tylnej nie zmierzymy, jeszcze dach zobaczymy. Dach też oryginał. Także podsumowując, mamy lakierowane trzy elementy. Maska przednia plus lewe tylne drzwi i lewy tylny błotnik. E, Najgrubiej mamy na lewych tylnych drzwiach i na masce trzysta czterysta mikronów, także po prostu nie był zdzierany lakier, tylko został pomalowany bez, bez zdzierania. E, Samochód troszeczkę zmodyfikowany, bo to jest T pięć, nie powiedziałem. Znaczy powiedziałem, że T pięć, ale nie każdy może wiedzieć. To jest model poliftowy, czyli mamy silnik dwa cztery, dokładnie oznaczenie, znaczy pojemność silnika dwa cztery zero jeden i moc dwieście sześćdziesiąt koni. E, tutaj ważna rzecz, jest to manual sześciobiegowy, tak? E, jeszcze jest lewarek typu Spaceball, ale o tym później, jak przejdziemy do środka. E, tylko te piątki były sześciobiegowe, e, no i D piątki były sześciobiegowe i R K była sześciobiegowa, tak? Więc to jest zaraz po R C najmocniejszy, najmocniejsza V siedemdziesiąt. Jeżeli byśmy porównali ją do R-ki, no to jest dużo tańsza w utrzymaniu, bo nie ma napędu cztery na cztery, bo ma dużo lepszy silnik, który nie ma żadnych wad wrodzonych, tak zwanych tulei osiadających, tak jak jest w R C. Generalnie ten silnik jest mocno poszukiwany ze względu na to, że jest bardzo bezawaryjny i mocno podatny na tuning. Tutaj jest samochód po delikatnym tuningu, mamy zmieniony wydech. Wydech, z tego co widziałem, bo już byłem na stacji, jest B S R-a i mamy zmieniony dolot też B S R-a, czyli można tutaj przypuszczać, że mamy Stage dwa B S R-a, czyli dedykowany pakiet wzmocnieniowy do danego modelu, czyli do tego silnika, do tego modelu samochodu, tak? Czyli tutaj no B S R jest ogólnie szwedzką taką manufakturą tuningową, która produkuje produkty dedykowane do danego modelu, do Volvo, do Saaba. No i naprawdę jest to droga firma, także tutaj e, trzeba pamiętać o tym, że, e, że jeżeli ktoś, ktoś zainwestował w wydech i dolot, no to, to wydał kupę siana. Dobra, e, jeszcze z uszkodzeń lakierniczych mamy obcierkę na tylnym lewym zderzaku. Tak jak widzicie, delikatna taka narożna.
E, no i z uszkodzeń lakierniczych to by było tyle. No, jeszcze przedni zderzak od dołu ma, ma uszkodzenia, pokażę. Naprawdę, no te rzeczy można by było zrobić. Tak jak widzicie, halogeny szklane do spolerowania albo do wymiany. Jak ktoś już, mówię, w detale się bawi, takie ma zarysowania. No to są detale, na które po prostu zabrakło fizycznie e, forsy, tak? E, zresztą zaraz zobaczycie dlaczego. Dobra, przechodzimy do wnętrza. Pokażę Wam, jak wygląda V siedemdziesiąt przepasna w środku. Druga generacja generalnie. E, bardzo duży samochód, bardzo taki e, obszerny. Bagażnik, jak widzicie, bardzo duży. Nie mamy do auta drugiego kompletu kół, nie dostaliśmy. E, no tak czasami się zdarza, że nie ma i tutaj tak naprawdę do tego, do tych modeli, czyli do drugiej generacji nie mam felg, bo tutaj jest specyficzna piasta dosyć duża, że nawet nie mam z czego dobrać. Mamy foteliki dla dzieci, tak jak widzicie, podwyższenia, pomimo że jest to najmocniejsza wersja, taka, może nie najmocniejsza, bo najmocniejsza to jest R K, zaraz coś tu skomentuję. Czarne wnętrze, mówię, do, bardzo dobre wyposażenie, elektryczny fotel z pamięcią, pełne skóry, tempomat, czujnik deszczu, tutaj macie elektrycznie składane lusterka, macie elektryczną blokadę szyb tylnych albo drzwi, drzwi tylnych, klimatronik dwustrefowy i radio H U osiemset pięćdziesiąt ze zmieniarką ProLogic dwa, tak jak widzicie. Także naprawdę taka wersja na, e, doposażona dobrze. E, fotel kierowcy w stanie bardzo dobrym, tutaj delikatne jakieś uszkodzenie materiału. Tak naprawdę tyle. Lewarek, tak jak widzicie, typu Spaceball. E, to można było domówić nawet do zwykłej wersji dwa cztery. Można było sobie domówić właśnie ten lewarek. To nie jest jakaś tam rzecz, która występowała tylko w T pięć. Wychodziły też T pięć, jeżeli ktoś nie domówił bez tego lewarka. No i tak wygląda silnik dwa cztery ze zmienionym dolotem, tak jak widzicie. Pięknie się błyszczy. Mamy świeżo zmieniony rozrząd, ale o tym później. Mamy sportowy filtr powietrza, Piper Cross i świeżo jest auto po wymianie oleju i filtrów. Filtr paliwa nie, powietrza nie był zmieniany, no bo jest sportowy, także on został przeczyszczony. Tak wygląda T pięć pod maską. Silniczek, mówię, wycieki wszystkie usunięte. Dobra, przechodzimy do wnętrza, do dokumentacji samochodu. I dokumentacja do samochodu jest uboga, wręcz można powiedzieć, że tej dokumentacji praktycznie nie ma. Mamy jeden kluczyk tylko, niestety nie znaleźli synowie drugiego kluczyka i nie znaleźli kompletnej dokumentacji serwisowej do tego samochodu. Są jakieś dwie fakturki małe i przegląd, który zrobili
W grudniu dwa tysiące dwudziestego roku. Oczywiście wszystkie, wszystkie przeglądy są dostępne na stronie CarInfo po, po wbiciu numerów rejestracyjnych tego samochodu, więc, więc jak najbardziej można sobie to sprawdzić. No a teraz przechodzimy do tego, co najmniej mnie, znaczy najbardziej mnie boli, a najbardziej interesuje nowego właściciela, co w tym samochodzie zostało zrobione. Tutaj mamy wartość robocizny, a tutaj wartość całkowitą naprawy tego samochodu. Dokładnie dziesięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt cztery złote, czyli dziesięć i pół tysiąca dołożyłem do tego samochodu w mechanikę, plus lakierowanie drzwi. Także tutaj ponad jedenaście tysięcy wyszła naprawa tego auta. No i co zostało zrobione? Zostało zamontowana całe pióro, cały mechanizm wycieraczki tylnej, bo nie było. Nie działał też silniczek oczywiście standardowo. Zostało wymienione sprzęgło, zostało wymienione koło dwumasowe. Zostały wymienione, to może przejdziemy już, nie będę w dokumentach patrzył. Zostały wymienione hamulce z przodu, hamulce z tyłu, kompletne tarcze plus klocki hamulcowe. Nowe sprzęgło wjechało, nowe koło dwumasowe wjechało. Był wyciek z moich ulubionych zmiennych kół, znaczy z kół zmiennych faz rozrządu. Zostały wymienione obydwa koła zmiennych faz. Do tego został wymieniony kompletny rozrząd, no bo jak był wyciek z rozrządu, no to wiadomo, że wymieniamy kompletny rozrząd. Została wymieniona taśma S A S w kierownicy, błąd standardowy. I co tutaj więcej? Jeszcze był problem z cemem, problem był z ładowaniem, wymieniony alternator i problem był ze światłami przednimi, także jeszcze tam szperał mocno Adam w cemie. Generalnie cała naprawa tego samochodu naprawdę długo się zeszło, prawie trzy miesiące i nie ze względu na to, że, że mi się nie chciało tego auta naprawiać, tylko po prostu samochód stał u Adama i Adam jak miał czas, to do niego zaglądał. No był szereg prac do zrobienia, niestety się to mocno wydłużyło. Eee, tutaj muszę powiedzieć, że mamy klienta na ten samochód, który no wyczekał się bardzo długo na ten samochód, ale myślę, że będzie warto i będzie zadowolony z tego egzemplarza, no bo takiego auta się nie da znaleźć tak naprawdę na rynku. Spróbujcie sobie znaleźć w ogóle tę piątkę w manualu. No to nie wiem, chyba nasza jedna jest bordowa wystawiona aktualnie i nic więcej, a generalnie znaleźć sumum z tego roku, czyli z, z ostatniego wypustu, no graniczy z cudem. Ja się podjąłem zakupu tego samochodu, podjąłem ryzyko, wiedziałem, że będzie wkład w ten samochód jakiś, ale szczerze Wam powiem, nie wiedziałem, że aż taki. No na tym samochodzie naprawdę tracę, no ale trudno, tak się czasami zdarza w moim biznesie, że na jednych samochodach zarabiamy, na, na drugich tracimy. Dołożone jedenaście tysięcy ponad z naprawą drzwi, ponownym lakierowaniem tych drzwi, ale zrobione takie rzeczy naprawdę potrzebne, tak? Czyli mówię, tarcze, klocki przód, tył, kompletny rozrząd, sprzęgło plus koło dwumasowe, no i problemy elektryczne zostały usunięte w tym egzemplarzu, także tutaj nowy właściciel na pewno będzie zadowolony. Cena, cena tego samochodu no będzie bardzo wysoka.
Znaczy bardzo wysoka. W sumie nie będzie wysoka, bo będziemy to auto, jeżeli by się nie sprzedało, to będziemy je wystawiać w granicach trzydziestu ośmiu tysięcy, dokładnie trzydzieści siedem dziewięćset po wszystkich opłatach. R-kę już za tyle R-ki nie kupicie. Tutaj macie T pięć, czyli samochód tańszy w utrzymaniu, tak? Jeżeli <laughs> mówię to, że jest tańszy w utrzymaniu, a, a wydałem na auto jedenaście tysięcy, no tak, tylko że tutaj wynika to z zaniedbań, które po prostu poprzedni właściciel e, zrobił i z tego, że auto po prostu długo stało. No i niestety nie mamy na to wpływu, podjąłem ryzyko, auto kupiłem, sprowadziłem, przynajmniej zrobiłem tak, że nowy właściciel, czy nowy użytkownik tego konkretnie egzemplarza, no nie będzie miał tego bólu głowy, żeby te rzeczy wymieniać. Czyli tak naprawdę takie grube rzeczy zostały porobione, najważniejsze to sprzęgło i koło dwumasowe, hamulce, rozrząd, także tutaj mówię olej, filtry, już o tym nie wspominam, bo to są, mówię, pierdoły przy tym, co ja tak naprawdę przy tym samochodzie zrobiłem. Dobra, każdy czeka pewnie, jak gada T pięć z wydechem B S R-a. Ja też na to czekam, także odpalam. Auto jest oczywiście zagrzane, ale odpalimy, zobaczycie, jak to gada. A naprawdę potrafi, potrafi zrobić robotę. Ona w serii ma dwieście sześćdziesiąt koni. Ile ma teraz? Nie wiem. Miałem jechać na hamownię, ale nie pojechałem. Z tego, co rozmawialiśmy, no to powinna mieć w granicach trzystu koni. Ze względu na to, że mamy właśnie zmieniony wydech i dolot. Ale jak ktoś będzie chciał, to sobie pojedzie na hamownię. Naprawdę tą moc czuć. Samochód po prostu, w, jak to nazwać, no, no robi robotę. Dobra, odpalamy, zobaczymy, jak to brzmi. Tak to się drze. Uważam, że jest w top trzy samochodów, które sprowadziłem do Polski ze zmienionymi wydechami. Naprawdę robi robotę ten wydech B S R-a. I co najważniejsze, oprócz tego, że są efekty dźwiękowe, to naprawdę podnosi moc w tym samochodzie, tak? Filmik jest nakręcany tak naprawdę dla osoby, która jest zainteresowana tym samochodem poważnie i bardzo długo czeka na to auto. Zobaczymy, czy się zdecyduje, czy się nie zdecyduje. Jeżeli się nie zdecyduje, to samochód będzie wystawiany w granicach trzydziestu ośmiu tysięcy, dokładnie trzydzieści siedem dziewięćset po wszystkich opłatach, gotowy do rejestracji, tak? Mówię, są jakieś mankamenty jeszcze do poprawy, jak na przykład ranty felg, ale technicznie, mechanicznie samochód jest naprawdę
Doprowadzony do stanu bardzo, bardzo dobrego. Tutaj nie trzeba mocno, że tak powiem, no tak naprawdę na dzień dzisiejszy nie ma żadnej inwestycji w ten samochód. Ja największą inwestycję poczyniłem. E, aczkolwiek nie zapominajmy, że to jest samochód z dwa tysiące szóstego roku, więc jakieś jeszcze drobne rzeczy pewnie, e, mogą wyjść w czasie użytkowania. E, to nie jest tak, że robimy ze starego samochód nowy, po prostu doprowadzamy samochód do bardzo dobrego stanu technicznego, takiego, którego ja się nie wstydzę, żeby samochód ode mnie wyjechał. E, no i co? I kolejna T piątka, czy, wy, czy wjedzie do oferty, czy nie, na pewno filmik wjedzie. E, pojawia się na krótko. To są naprawdę rarytasy. Ktoś, kto nie śledzi tego rynku, tych samochodów, no to tego po prostu nie wie. Kupić tę piątkę w manualu, e, z dwa tysiące szóstego roku w SUMMUM graniczy z cudem i ten samochód mamy. Faktycznie mamy ten samochód w ofercie. E, czy warto było? No dla mnie warto tylko było dlatego, żeby nakręcić ten filmik i mieć reklamę, bo po prostu na tym aucie tracę, więc, e, jeżeli pod względem finansowym to nie było warto, ale pod względem marketingowym uważam, że, że dobry zakup i, i no i przynajmniej, e, reklama pójdzie w świat i ktoś będzie zadowolony. Kolejna T piątka, że tak powiem, wjedzie do Polski, e, ze Szwecji, także tutaj naprawdę fajny, fajny egzemplarz, no, który na pewno jeszcze do, wymaga dopieszczenia, tak? Nie wiem, korektę lakieru można zrobić, tego typu rzeczy, mówię, te felgi doprowadzić do ładu i składu, B P S-y. No ale mówię, no na wszystko niestety nigdy nie, nie starczy, szczególnie jeżeli mamy aż taki wydatek. Jeżeli byśmy nie mieli takiego wydatku, gwarantuję Wam, że felgi by były zrobione, e, i jakieś takie, mówię, mankamenty lakiernicze zostałyby usunięte. Wszystko niestety trzeba jakoś wypośrodkować. E, dobra, no lecimy na stację, tak naprawdę no nie lecimy, bo ja już na stacji byłem. Dorzucam film ze stacji i zobaczycie sobie, jak to Volvo wygląda od spodu. Pozdro. Zobaczymy tę piątkę od spodu. Dosyć brudne podwozie, nie ma osłony silnika. Warto było sobie to na spokojnie oczyścić. Jak widzicie, tutaj łapy, delikatna korozja. Podłoga bardzo ładna. No i tutaj standardowo z tyłu też jest z lewej strony i z prawej korozja. Tak wygląda wydech. Wydech zmieniony, jakaś tutaj dwururka idzie do katalizatora. Nie ma jakiegoś emblematu, co to za wydech. Ale brzmi fajnie, zresztą słyszeliście. Filtr paliwa nowy. Tutaj mówię, to wszystko to jest taka powierzchowna korozja. Do oczyszczenia, do zabezpieczenia to wystarczy naprawdę poświęcić chwilę czasu. Tutaj też widzę zmieniony. A nie, jest emblemat. Wydech B S R-a. Proszę ja ciebie. Czyli ktoś grubo poszedł. Tutaj też mamy B S R-a? Też mamy B S R-a. Także mamy wydech tutaj i dolot też zmieniony jest, także też jest B S R-a dolot. No to, no to grubo.
Tak wygląda tutaj od spodu, mówię, turbo suche, spod rozrządu ciekło, ale też już jest sucho, że nie ma za bardzo się do czego tutaj przyczepić. Kolejna T pięć pojawiła się u nas. Jak ktoś nas śledzi, to wie, że tych T pięć tak naprawdę mieliśmy najwięcej. Także zapraszam do subskrypcji naszego kanału i do obserwacji nas na Facebooku. Pozdrawiam.